Dzień dobry. Mam sklep w sieci i w moim sklepie zatrudniam wyłącznie Polaków. Popieram Polaków. Cejrowski kropka com łamane przez sklep. Bardzo mnie cieszą protesty rolnicze w Polsce, ale nie dla samych protestów. Tylko to jedno hasło, które się pojawia, wskazuje na to, że ta grupa społeczna jeszcze myśli. Że zdrowy chłopski rozum zwycięża, bo w tych protestach w kilku miejscach, czy to był Polsat, czy tam czy sprawozdanie Republiki, czy y, obecna Telewizja Polska y, pod zarządem Donalda Tuska, wszędzie przebija się hasło Zielony Ład won. Czyli rolnicy nie zapominają o tym, to nie chodzi, tak jak we Francji bili się, bili o Zielony Ład, skończyło się na pestycydach i poszli do domu. No nie wiem, może jeszcze wrócą, ale y, jakoś tak się wygłosiło.
No dzisiaj w Brukseli wrócili.
Dobra, no więc rolnicy się na chłopski rozum wiedzą, co jest ważne. Że jak teraz załatwimy tylko zboże, ale nie załatwimy przy okazji Zielonego Ładu, to ta sprawa wróci tylko w innym wymiarze. I że ten Zielony Ład, czyli Bożek Unii Europejskiej, powraca w protestach rolniczych jako hasło, to mnie bardzo ucieszyło i nie, bo jak w jednym miejscu zobaczyłem, to się podnieciłem, ale jak zobaczyłem w wielu miejscach, to już mnie cieszy, tak intelektualnie mnie cieszy, że ktoś tam wśród tych rolników nie zapomina, że ktoś zauważył, że to jest największym szkodnikiem, jest Zielony Ład dla rolnictwa. Drugim dotacje. Kto ci daje pieniądze, ten może od ciebie wymagać. Gdybyś człowieku, gdyby nie, nie istniały dotacje, to Unia nie mogłaby se rościć prawa, do, że cztery procent gruntu musisz zostawić odłogiem, bo my sobie tak życzymy i na żaby szeroka miedza i coś jeszcze. To mógłby wtedy premier polskiego rządu z tobą rozmawiać, a nie jakiś brukselski premier. Więc Zielony Ład jest największym szkodnikiem, potem moim zdaniem dotacje, od których rolnictwo jest uzależnione do takiego stopnia, że nie sprzedadzą żadnego buraka bez dotacji, bo się nie opłaca produkcja rolna. Czy te dotacje najpierw to tak, żeby pomóc, żebyśmy utrzymali produkcję rolną w Unii Europejskiej, bo chcemy nie importować, tylko prowadzić na własnym terenie. Pierwsze dotacje we Francji. Taka była argumentacja. Teraz argumentacja płynąca z Brukseli jest dokładnie odwrotna. Zlikwidować rolnictwo w Unii Europejskiej, niech produkują gdzie indziej, będziemy sobie importować żywność, bo po co tutaj ziemię zaśmiecać i C O dwa produkować na terenie Europy. Absurdalne. Wtedy jeszcze było tak, musimy wspierać rolnictwo pieniędzmi całego narodu po to, żeby je utrzymać. Tu w Europie jest ogólnie drogo, ziemia jest droga, bo moglibyśmy postawić osiedle domków, ale zostawiamy pole na ziemniaki. Więc żeby rolnik nie sprzedawał po sąsiedzku z miastem pola ziemniaków pod dewelopera, to Potrzebujemy dotacji, żeby była taka ogólna zachęta do, nadal do utrzymania produkcji żywności na naszym własnym terenie. I produkcja żywności powinna być tak duża na terenie Europy, żeby Europa w razie coś była się w stanie sama wyżywić. W razie blokady chińskiej, morskiej. Kanał Sueski zablokowany, kanał Panamski zablokowany, drogi, wszelkie przejścia zablokowane, Chińczyk nas szantażuje jedzeniem. No, jak mamy tyle pola, że sobie sami wyprodukujemy, może gorsze, może mniej. Może nie będziemy frykasów jedli, ale ogólnie nie, nie umrzemy z głodu, bo mamy własne pola. To to jest sytuacja bezpieczna. Unia Europejska dąży w odwrotną stronę.
Tylko jedna, <clears throat> jedna rzecz, mianowicie Zielony Ład dotyczy tego, co się dzieje w rolnictwie, a jest jeszcze Fit pięćdziesiąt pięć, czy to jest już sytuacja całej Europy i całego handlu C O dwa i tych nowych podatków, które się szykują. Podatki od nieruchomości, podatki od samochodów i kolejne nowe podatki po to, żeby budować ten zielony ład.
I kolejne wiatraki, i kolejne panele. No może rolnicy się akurat we wiatrakach i panelach mogą orientować lepiej od przeciętnej narodu, bo to na ich terenie stoi. Wiatraków nikt nie stawia na czubku Pałacu Kultury, chociaż tam dobrze wieje. Tylko proponują rolnikom deweloperkę taką, że zajmiemy twoje pole ziemniaków i tam paneli słonecznych nastawiamy. No więc ten zielony ład jakoś być może ciągnie tę drugą sprawę ze sobą, ale to masz, masz rację, że zagrożenia są takie. O, masz nie jeździć samochodem, być niewolnikiem.
A, a, a zagrożenia dla ciebie to jest to słońce, które praży. Mam nadzieję, że chodzisz w czapeczce.
No co ja jestem? Żeby w mytce chodzić?
No,
No co ja jestem? Ja jestem rzymski katolik.
czapeczka. Ta czapeczka jest potrzebna.
Rzymski katolik. Ja tu mam jednego, w mytce chodzi, bardzo go lubię i mówię, a co ta mycka oznacza? A on mówi, cała masa jest uzurpatorów, którzy zakładają, bez wiedzy, co to oznacza. To oznacza, mycka oznacza Żyda, który respektuje szabes. Mogę nawet nie chodzić do synagogi, tylko jeżeli szabes jest dla mnie dniem ważnym, ja go celebruję jako dzień boski, to wtedy mam prawo nosić myckę.
A ja myślałem o kapeluszu kowbojskim, że będziesz w nim chodzisz.
A ja nie...
Taki słomkowy albo inny kapelusz, który cię chroni.
A, no to nie czapkę, no kap, kapelusz i nie słomkowy.
Chroni,
Kowbojski to musi być taki, żeby w niego wchodził zapach.
że, żeby cię, żeby...
W słomkowy nie wchodzi zapach, bo jest suchy, natomiast w filcowy, jak złapiesz krowę i tam jej czyścisz coś, a potem wytrzesz sobie nos i potem sobie poprawisz kapelusz, to ta kombinacja cała weszła w kapelusz kowbojski, od tego jest lepszy.
Do usłyszenia.
Bye! Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.